I feel like I'm in my own world and nobody can bother me.
Gdy gram, nikt mi nie przeszkadza.
That's one of the great things about music, because if you can't say something in words, you can always express your feelings through music.
To jest najpiękniejsze. Zawsze mogę pokazać uczucia poprzez muzykę.
I feel great when I'm playing.
Czuję się cudownie, gdy gram.
I actually like to be a role model to all kids out there because my brother's my role model.
Chciałabym być przykładem dla dzieci, tak samo jak mój brat jest przykładem dla mnie.
He actually started the whole thing.
W czwartej klasie pojechał do Lincoln Center na lekcję.
He took a trip to Lincoln Center in fourth grade, and then my other brother followed along.
Potem dołączył do niego młodszy brat, a potem oczywiście ja.
So of course I followed along because they're doing it.
Skoro oni mogą się czegoś uczyć, to ja też.
I was just like, oh, I can do this too. But if you were to tell us like 9, 10 years ago that I was going to play the cello, I'd be like, no, you're crazy.
Ale gdyby ktoś mi powiedział 9 lat temu, że będę grała na wiolonczeli, to bym go wyśmiała.
<laughs>
I decided to play the trumpet in fifth grade.
Zdecydowałam, że będę grać na trąbce w piątej klasie.
My brother played the trumpet.
Mój brat grał na trąbce w zespole szkolnym i w swoim zespole jazzowym.
He was in the marching band and his jazz band, his pit band, and I wanted to be just like him.
Chciałam być taka jak on.
Because the trumpet is traditionally a boy's instrument, I end up spending most of my time with boys in orchestra sectionals and bands and all my musical activities.
Trąbka jest uważana za męski instrument, więc większość czasu spędzam w męskich zespołach i orkiestrach. Z reguły wszędzie, gdzie gram, jestem jedyną dziewczyną.
I'm usually the only girl. I kind of get used to boys joking around with each other.
Przyzwyczaiłam się do tego, jak chłopcy ze sobą żartują. Jest zupełnie inaczej niż wśród dziewczyn.
It's very different than spending most of your time with girls.
On Saturdays, I take the train into Penn Station and then the subway uptown to Juilliard.
W każdą sobotę jadę pociągiem z Penn Station do Juilliard, która sama w sobie jest wspaniałą szkołą.
The location of Juilliard especially is really exciting.
Otacza cię tu sama śmietanka.
I mean, you're surrounded by the creme de la creme, the best of everyone's field, dancers and actors and opera singers and all of the musicians.
Najlepsi tancerze, aktorzy, śpiewacy operowi, muzycy.
I think just being around them and just listening to that, just listening to the best that's out there is education in itself.
Przebywanie z nimi i słuchanie, jak grają, jest fantastyczne. To jest dla mnie najlepsza edukacja.
I love the trumpet, I love the sound of the trumpet, and I love the parts I get to play and the exciting fanfares or the lyrical melodies.
Uwielbiam trąbkę, uwielbiam jej dźwięk. Utwory, które wykonuję, raz są to energiczne fanfary, innym razem liryczne melodie.
It's really a versatile instrument.
Ten instrument ma duże możliwości.
No matter my instrument, I would still be just as
Zresztą bez względu na instrument zawsze będę związana z muzyką.
connected with music. Musicians my age and younger, especially at a very competitive level, get very involved in technique.
Muzycy w moim wieku albo nawet młodsi zaczynają bardzo dbać o technikę, gdy osiągną wysoki poziom.
Who can play the highest, the loudest, the fastest? Who's the most impressive, who can outplay who?
Trwają ciągłe zawody, kto zagra najwyżej, najgłośniej, najszybciej, kto robi największe wrażenie, kto kogo przetrzyma.
Sometimes the real purpose of music gets lost in all that, lost in the competition and the technique.
Czasami granie muzyki polega tak naprawdę na tym, żeby się w niej zatracić, zapomnieć o rywalizacji i technice.
And I think that one of the best attributes that I can offer as a musician is really my passion and my emotion that I try and keep in the music.
Wydaje mi się, że moją najmocniejszą stroną jest moja pasja i moje emocje, które staram się przekazać poprzez muzykę.
Playing music almost always changes my mood.
Gdy gram, niemal zawsze zmienia mi się nastrój.
I like to listen to all kinds of music, country music, classical music, jazz, bluegrass, and world music.
Lubię słuchać różnej muzyki, country, klasycznej, jazzu i bluegrass, muzyki etnicznej.
I feel as though each kind of music has its own appeal.
Zawsze mi się zdaje, że każda muzyka na swój sposób jest interesująca.
Jazz is special to a lot of people, I think, because it's the closest form of direct expression.
Wydaje mi się, że jazz pociąga wiele osób, bo jest najbardziej bezpośredni. Szczególnie tutaj muzyk powinien włożyć coś od siebie, pokazać własne emocje, własną interpretację.
It's almost a requirement to add your own personal flair, your own emotions, your own interpretation to the music. And I really think that whatever the instrument, it's really just like a tool.
Jestem przekonana, że bez względu na to, na czym gram, instrument jest tylko narzędziem.
No matter what I do, if I decide to become a lawyer or a doctor, it'll always be there.
Wydaje mi się, że nawet jeżeli będę chciała zostać prawnikiem albo lekarzem, to muzyka będzie mi zawsze towarzyszyć.
I will always have music in me, and there's some
Muzyka zawsze będzie we mnie.
really
To jest takie głębokie, palące pragnienie wykonywania muzyki.
deeply seated emotion and sentiment and desire, like burning for the music to be expressed.
I think I knew the harp was for me when I first started playing.
Wiedziałam, że harfa jest moim instrumentem w momencie, gdy po raz pierwszy na niej zagrałam.
I just never thought I would quit <laughs> or anything.
Nigdy nie sądziłam, że aż tak mnie zafascynuje.
I definitely see it as an extension of myself, or a lot of myself.
Stanowczo stała się w dużym stopniu przedłużeniem mnie samej.
My mom is very musical.
Moja mama jest bardzo muzykalna, więc chciała, żeby jej pierworodna córka też na czymś grała.
She plays the piano, and she wanted her first daughter, obviously, to play an instrument. So she picked the violin, and then my second sister came along and started to play the cello, and so I came along, and I, of course, wanted to follow my sister's footsteps and play an instrument.
Wybrała jej skrzypce. Potem pojawiła się moja druga siostra i zaczęła grać na wiolonczeli, a potem pojawiłam się ja. I też chciałam grać na instrumencie, jak moje siostry.
I saw a harp on TV when I was 4, and I just loved it and fell in love with it right there.
Pierwszy raz zobaczyłam harfę w telewizji i zakochałam się w niej od pierwszego wejrzenia. <laughs> Najbardziej podobał mi się jej kształt.
I was attracted to the harp mostly because of how it looked.
Ogromnie lubię te rzeźbienia, ozdoby.
I really liked the way all the carvings and the decals on the board, and I thought it looked really <laughs> angelic.
Od razu wydawała mi się anielskim instrumentem.
The sound was also <laughs> a big part of it, but I think it was mostly just icing on the cake.
<laughs> Dźwięk też miał duże znaczenie, ale najbardziej przyciągnęły mnie powierzchowne ozdóbki. Moja harfa ma ogromny, niebieski pokrowiec, który wygląda jak wielka rękawiczka.
My harp has really big blue covers, which make it kind of look like a mitten. My sisters and I auditioned for a lot of different programs in a lot of different schools, but Juilliard was always my first choice.
Moje siostry i ja zdawałyśmy na różne zajęcia do różnych szkół, ale zawsze chciałam chodzić do Juilliarda.
Playing with an orchestra is actually one of my favorite ways to perform.
Najbardziej lubię grać z orkiestrą.
It feels so great having this big, big orchestra behind you, supporting you, and I just love it.
To takie wspaniałe uczucie, gdy wspiera mnie ogromna orkiestra. Uwielbiam to. <laughs> Naprawdę. Jeżeli gram radosny, lekki utwór, to wpadam w dobry nastrój.
If I'm playing a really happy, light piece, of course I'm going to be happy, but I have to change my mood if I'm playing darker and more mysterious piece, because a lot of pieces go from one mood to another.
A jeżeli zmienia mi się humor, wybieram cięższe, tajemnicze kawałki. Wiele utworów ma zmienny nastrój.
When I play, I usually forget a lot of things and just focus on the music, but also there are times that I'm thinking about different things when I'm distracted, people in the audience or somebody's wearing something really weird, <laughs> then I'll think about that.
Gdy gram, z reguły zapominam o wszystkim. Koncentruję się głównie na muzyce. Ale są chwile, gdy myślę o czymś innym. Coś mnie rozprasza, na przykład ludzie na widowni. Czasami ktoś założy coś dziwnego.
Annabelle is a very happy person, and Annie definitely has a voice, a very special voice.
Annabelle jest bardzo szczęśliwym dzieckiem. Ma swój własny, wyróżniający się talent.
Więcej arpeggio w kolejnych akordach.
Arpeggiate more on the consecutive chords. Dee da da da.
I can teach her how to move her fingers.
Mogę ją nauczyć, jak poruszać palcami.
I can tell her when something is overdone or when it's not enough, but I can't teach her her own voice that has to come from within her.
Mogę powiedzieć, gdy przesadza z interpretacją lub przeciwnie, ale nie przekażę jej wewnętrznego głosu, który sama musi wydobyć.
She has the ability to take all the information in and assimilate it and put it together in her own mind.
Umie przyswoić większość informacji, a potem je sobie przetworzyć, poukładać.
It's really incredible.
To niewiarygodne.
When you meet one Taubel, you meet them all.
Cała ich rodzina jest bardzo zgrana.
They all help each other practice. They babysit for one another.
Wszyscy sobie pomagają w ćwiczeniach, pilnują dzieci, myją naczynia, pomagają sobie w pracy, razem podróżują i razem występują na koncertach.
They help with the dishes. They help with the work. They travel around and play concerts together. And they also manage to keep a very devoted family and musical life together.
Potrafią pogodzić życie rodzinne z wyjazdami.
And a lot of their time and their practice time and their weekend time is dedicated to the family concert.
Z reguły dzielą czas na ćwiczenia i weekendy. Wtedy grają z rodziną.
One of my dreams for my career is to play with my family and have a whole career with them.
Moim marzeniem jest występowanie z moją rodziną. Chciałabym, żeby moja kariera rozwijała się z nimi.
That's one of my passions. I love performing with my family.
Uwielbiam z nimi grać.
Our house is always full of music, everybody's practicing at the same time.
Nasz dom jest zawsze pełen muzyki. Wszyscy razem ćwiczymy.
And it's really nice because if you have a question about a certain piece or about homework for Juilliard or anything, most of the people can answer it and help you out.
To bardzo fajne, bo można się zapytać o dany utwór albo o wymagania w szkole Juilliarda. Zawsze ktoś mi odpowie i pomoże.
Playing the harp just lightens my spirits.
Granie na harfie podnosi mnie na duchu.
It makes me happy and it just makes me feel like I can actually do something well, and it's just really fun to do.
Czuję się szczęśliwa. Uwielbiam to wrażenie, że coś mi dobrze wychodzi i w dodatku sprawia mi przyjemność. Chciałabym robić wiele rzeczy.
I want to do a lot of things. I want to teach, I want to travel and play in different concerts around the world.
Podróżować, dawać koncerty na całym świecie, uczyć, grać z orkiestrą.
I want to play with orchestras, and I just want to do all these things.
Tyle się tego zebrało, że nie wiem, czy mi się uda wszystko zrealizować.
The best thing about playing the violin is probably the satisfaction I get from playing the music.
Najwięcej przyjemności z gry na skrzypcach sprawia mi satysfakcja, jaką daje odtwarzanie muzyki. To niesamowite uczucie, gdy wiem, że dobrze zagrałam, że uzyskałam taki dźwięk, jak chciałam.
Once you know you've got it right, once you know you're playing it how you want to play it, how you want to sound, nothing can interfere with that feeling. It's amazing. I was slightly nervous about the rehearsal and the recording session with London Symphony Orchestra, but once I get out there in front of the orchestra, I sort of relax and just get into the playing.
Trochę się denerwowałam przed przesłuchaniem i nagraniem dla Londyńskiej Orkiestry Symfonicznej, ale jak stanęłam przed orkiestrą i zaczęłam grać, rozluźniłam się i wszystko poszło dobrze.
And the emotional side of playing the violin does affect me.
Emocje związane z danym utworem mają na mnie ogromny wpływ.
Or many romantic composers, Tchaikovsky, Brahms, they're really emotional pieces, and if you get to maybe understand or maybe even think up like a story that you can relate to, which will go along with the music.
Wielu romantycznych kompozytorów, np. Brahms, stworzyło bardzo emocjonalne utwory i żeby je zrozumieć, trzeba czasem wymyślić sobie jakąś historyjkę, która by wyjaśniała tę muzykę.
When I'm performing especially, I really do feel sort of in my own world.
Gdy występuję przed publicznością, czuję, że zamykam się we własnym świecie.
I don't think about anything else except for what I'm doing, what I'm feeling at that time.
Myślę tylko o tym, co teraz robię i jak się czuję.
The music of Swan Lake is extremely dramatic.
Muzyka do Jeziora Łabędziego jest bardzo dramatyczna, można się przy niej popłakać.
It's the kind of music that can make you cry. I mean, it's obviously a tragic story.
Historia jest tragiczna, więc pełna emocji, które odczuwam, gdy gram.
So it's very emotional, and I feel that when I'm playing the music of Swan Lake. My sister was really the reason why I began playing the violin, because when she was 4, she kept asking my mum if she could have a violin, and finally my mum said, okay, you can both start together.
Zaczęłam grać na skrzypcach przez moją siostrę. Gdy miała 4 lata, zaczęła męczyć mamę o skrzypce. Mama w końcu się zgodziła i stwierdziła, że możemy obie zacząć się uczyć.